Przyjmuje się dzisiaj, że Księga Rodzaju zredagowana została w piątym wieku przed Chrystusem, w okresie panowania perskiego. I kiedy właśnie ci autorzy zbierali różne teksty, które no już częściowo zostały napisane, częściowo pochodziły prawdopodobnie z jakiejś tradycji przekazywanych ustnie. W każdym razie, kiedy zbierali te teksty dotyczące Abrahama, aby ukazać właśnie tę figurę ojca ludu Izraela, praojca ludu Izraela, wybrali opowiadania, które pochodzą z różnych środowisk i rzeczywiście, szczególnie jeżeli czyta się te teksty w oryginale, widać, że różnią się one nie tylko formą, ale także słownictwem. Natomiast właśnie rozdział siedemnasty wydaje się, że mógł być napisany właśnie w tym kontekście zbierania i porządkowania tych tradycyjnych tekstów, tradycyjnych opowiadań o Abrahamie. Bo rzeczywiście w tym rozdziale możemy zobaczyć, że są już w jakiś sposób podsumowane te tematy, które były poruszone wcześniej, jest zapowiedziane to, co będzie, pojawi się w następnych opowiadaniach, a jednocześnie pojawiają się pewne tematy, które prawdopodobnie właśnie w opowiadaniach pochodzących z przeszłości, z tradycji o Abrahamie no nie występowały, a były ważne ze względu na, na chronologię Księgi Rodzaju i całego opowiadania Pięcioksięgu. Tutaj widzimy od razu, że właśnie w tym siedemnastym rozdziale Abraham nawiązuje do historii Izmaela, o której słyszeliśmy w rozdziałach poprzednich, w rozdziale piętnastym, szesnastym. Z kolei Bóg w swojej obietnicy zapowiada to, co będzie opowiedziane już w rozdziałach następnych, osiemnastym, dziewiętnastym. Też uporządkowana zostaje kwestia imion. Abraham czy Abram, Saraj czy Sara. Wydaje się, że te dwie formy imion, imion, imion Abrahama, jego żony Sary, były po prostu regionalnymi wariantami. Prawdopodobnie W tekstach, które otrzymali autorzy, które mieli do dyspozycji autorzy Księgi Rodzaju, występowały te dwie formy tych imion i właśnie w tym opowiadaniu ta kwestia jest uporządkowana i jednocześnie wyjaśnione jest znaczenie, symboliczne znaczenie tych imion. Abraham czy Abram to połączenie słowa ab, av, ojciec hebrajskiego i am, czyli am, czyli lud, ojciec narodów. Saraj czy Sara to po hebrajsku księżniczka. I tutaj wyjaśnione zostaje w tym siedemnastym rozdziale, że jako matka narodów jest tą, z której zrodzą się liczni królowie, stąd właśnie takie, a nie inne imię. Także ważne jest, że Bóg objawia się tutaj Abrahamowi jako El Shaddai. Tłumaczymy to zgodnie już ze starożytną tradycją, tak jak to było tłumaczone język grecki w starożytności. El Shaddai jako Bóg Wszechmocny. W gruncie rzeczy nie wiadomo nawet, co oznacza ten tytuł, ale w każdym razie był on używany także przez pogan. Mamy choćby w Księdze Liczb także świadectwo tego, że właśnie takie imię Boga używane było przez pogańskiego czarownika Balaama, kiedy został on wynajęty przez Moabitów, aby, aby rzucił urok na Izraelitów i w ten sposób dopomógł im w ich walce przeciwko Izraelowi. El Shaddai, Bóg Wszechmocny. Zgodnie z, z chronologią, z całym układem Pięcioksięgu, El Shaddai to jest właśnie to imię, które używają patriarchowie. To imię pojawia się właśnie tutaj, najpierw w rozdziale siedemnastym, a później także w objawieniach, które otrzymuje Jakub w dwudziestym ósmym i w trzydziestym piątym rozdziale Księgi Rodzaju. Później także pojawia się ono przy końcu historii Józefa w trzydziestym ósmym i w trzydziestym dziewiątym rozdziale Księgi, Księgi Rodzaju. I później na początku Księgi Wyjścia, w szóstym rozdziale Księgi Wyjścia, kiedy Bóg objawia się Mojżeszowi w płonącym krzaku, powie mu: ja jestem Jahwe, ja jestem Panem. Ja ukazałem się Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi jako El Shaddai, jako Bóg Wszechmo-, Wszechmocny, ale mojego imienia Jahwe, Pan, nie dałem im poznać. To imię Jahwe, które podkreśla bliskość Boga, które podkreśla miłosierdzie Boga, jest oczywiście też używane tutaj w Księdze Rodzaju, ale Ale jednocześnie w całej, w całej tej narracji pięcioksięgu jest podkreślone, że dopiero w drodze z Egiptu do Ziemi Obiecanej Izrael będzie mógł rzeczywiście poznać to imię i jego znaczenie, właśnie, że Bóg jest Bogiem miłosiernym. To jest właśnie początek Księgi Wyjścia i później w objawienie i znaczenia tego imienia Bożego, Jahwe, po grzechu Izraela, kiedy Izrael poznaje, że jest to ten Bóg, który towarzyszy mu, który jest z nim, który, który nie, nie jest obojętny na jego trudy, ale i jest także miłosierny. Bóg miłosierny i łaskawy, nieskory do gniewu. Ojciec miłosierdzia. Czyli właśnie, właśnie rozdział siedemnasty wprowadza ten tytuł, który jest istotny właśnie w tej całej narracji rozwoju Izraela, jego wzrastania także w wierze. Patriarchowie jeszcze nie znają tego imienia własnego Boga, ale pomimo tego, że mają szczególną relację z Bogiem, ale właśnie dopiero w tym procesie rodzenia się narodu wybranego także poznanie Boga będzie następowało dzięki sukcesywnym Bożym objawieniom. Później istotnym tematem, który także pojawia się tutaj w tym rozdziale siedemnastym Księgi Rodzaju, jest temat obrzezania. Obrzezanie to znak przymierza, tak tutaj jest to ukazane. Właśnie znak, nie, nie zasadnicza treść tego przymierza, ale jego znak. Zasadniczą treścią przymierza między Bogiem a Izraelem jest wezwanie do tego, aby Izrael żył w zażyłości z Bogiem i był bez skazy. To jest sam początek siedemnastego rozdziału. Natomiast znakiem tego przymierza jest obrzezanie. Obrzezanie wiem, że jest pewną tradycją, która obecna była cały czas w Izraelu, ale w jakimś sensie nie miała ona aż tak wielkiego znaczenia religijnego, ponieważ była czymś poniekąd oczywistym. Obrzezanie było powszechne w całej Afryce, także w Egipcie i jego obecność w Izraelu wypływa właśnie ze związków Izraela z tą kulturą Afryki, kulturą Egiptu. Natomiast obrzezanie nabrało istotnego znaczenia jako znak tożsamości, odmienności Izraela, jego, jego inności w stosunku do innych narodów w okresie niewoli babilońskiej. Wtedy okazało się, że tylko Izrael stosuje, ma ten zwyczaj, stosuje ten zwyczaj. I właśnie to, co owszem pojawia się jakby mimochodem także we wcześniejszych opowiadaniach, tutaj w W okresie wygnania właśnie nabiera tego istotnego znaczenia jako właśnie znak, znak odmienności Izraela, znak jego tożsamości. Treścią, tak jak mówiłem, nie jest sam znak obrzezania, ale treścią przymierza jest właśnie to wezwanie, aby Izrael żył z Bogiem w zażyłości i był bez skazy. Dosłownie po hebrajsku to życie w zażyłości z Bogiem, ze mną, jak to jest napisane, to chodzić przed Bogiem, chodź przede mną, słyszy Abraham. To chodzenie przed Bogiem oznacza życie, w którym mamy świadomość Bożej obecności. Chodzić przed Bogiem to w każdym momencie naszego życia uznawać Boga za obecnego, za istotnego dla nas i dla naszego postępowania. Właśnie mamy żyć w świadomości Bożej obecności. I właśnie druga część tego wezwania, które słyszy Abraham, bądź bez skazy. Ten zwrot w księdze Jozuego określa szczerość, określa wierność postępowania Izraela. Właśnie Abraham i jego potomkowie mają prowadzić swoje życie w relacji z Bogiem, w świadomości Bożej obecności w ich życiu i w ten sposób mają zachowywać swoją prawość, swoją uczciwość, swoją szlachetność. To jest właśnie ta treść przymierza, a znakiem tego przymierza miało być obrzezanie, które rzeczywiście, szczególnie w okresie rozproszenia Izraelitów pośród narodów, stało się potem widzialnym znakiem odmienności Izraela, jego szczególnej tożsamości. Charakterystyczne jest, że obrzezany w każdym razie ma tutaj zostać nie tylko Izaak, ale także Izmael. Tutaj autor biblijny wyraźnie ukazuje, że obrzezanie nie jest istotą tego przymierza, bo przecież Izmael nie jest tym dzieckiem obietnicy, od niego nie pochodzi Izrael, ale tylko od Izaaka. Prorok Jeremiasz mówił na ten temat, że właśnie nie wystarcza to obrzezanie fizyczne, obrzezanie napletka, ale niezbędne jest, pisał prorok Jeremiasz, obrzezanie uszu i obrzezanie serca, że treścią przymierza między Izraelem a Bogiem jest właśnie to przymierze, które dokonuje się we wnętrzu człowieka. Obrzezanie ucz, uszu, czyli gotowość na słuchanie Słowa Bożego, obrzezanie serca, czyli kształtowanie swojej tożsamości zgodnie z Bożym przykazaniem. Serce, wiem, że w starożytności było nie tyle symbolem uczuć, jak to jest dzisiaj, ile bardziej tym siedliskiem myśli, symbolem myślenia, symbolem także dążeń człowieka. I właśnie obrzezane serce to serce kształtowane według Słowa Bożego. To nasza tożsamość, nasze myślenie, które kształtowane jest zgodnie z Bożą, z Bożym objawieniem, z Bo-, zgodnie z Bożą wolą. Apostoł Paweł pisze o tym w liście do Rzymian, kiedy pisze w rozdziale dwunastym: przemieniajcie się przez odnowę waszego myślenia, aby rozeznawać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co jest szlachetne, co jest doskonałe. Właśnie dla apostoła w gruncie rzeczy życie chrześcijańskie, życie wiary, życie, które polega na wierze w Jezusa Chrystusa jako tego, którego Bóg posłał dla naszego zbawienia, właśnie to życie polega na tym, aby starać się ciągle na nowo rozeznawać właśnie jaka jest wola Boża, co szlachetne, co właściwe, co doskonałe. Właśnie chodzić przed Bogiem, być w Jego obecności, być w zażyłości z Bogiem, jak to tu jest przetłumaczone, i starać się o dobro w naszych postawach wobec drugiego człowieka i całego świata.